Siema widzowie wszyscy. Nagrywam teraz właśnie pierwszy odcinek po długim bardzo odstępie od kanału z powodu słabego kompa, ale teraz już jest komp dobry, bardzo, bardzo, bardzo dobry. I co? Nagrywam ten filmik późno, ale co? Kanał zmartwychwstaje. Nagrywamy sobie odcinek z Assetto Corsy. Jedziemy betą. Fajną betą. Przed chwilą właśnie wpadłem w taką fajną pasę i sobie oznajmiłem, że fajnie by było nagrać już w końcu coś na kanał. Więc lecimy sobie teraz. Zostawcie oczywiście suba i lajka, żeby mnie wesprzeć, do motywacji mi zrobić, żebym rozwijał dalej kanał. Jeśli to wy rozwijacie kanał, ja tylko nagrywam filmy. Ale co, bez zbędnego gadania, muszę się skupić, tak. Dobra, trudno walić. Mijam. No, bez świateł lepiej. Zrobiłem właśnie przed chwilą ogółem rekord 100 tysięcy punktów. Swój rekord. Pierwszy raz 100 koła wbiłem punktów na No Hesi. Ja aż się zaskoczyłem, szczerze. Nie! No co za debil! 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 Zamiast się zunrespić, to jedzie po tej drodze. No dajcie mi się zunrespić, błagam. Kurde. Dobra. Lecimy. Wiem, na jedynce drifty to nie za dobrze wychodzą, ale na innym biegu to się tak nie za bardzo da driftować. Nie, no już myślałam. O, dobra. Nie, ani nie próbuj. Dobra. Nie! <laughs> Uuu, ale close. Lecimy ostro, widzowie. <laughs> Głupio, głupio teraz zrobiłem. No jedź tą Teslą. Jeszcze bym ci spalił laka, ale jedziemy na autostradzie, tak. Ty się nie w sensie zatrzymasz się, ale tutaj tą betą się nie da spalić laka. Bo to sprzęgło nie działa. W tej becie. No jest bez sprzęgła. Ja się da się, ale pewnie ciężko jakoś. Dobra. Huu. 7000 punktów. Super. Oczywiście. Wow! Nic nie mówiłem, oczywiście. To mi chodziło tak. O to. Dokładnie o to. Oj, to jest dobry moment, żeby nagrywać właśnie filmik. Wiedziałem, że to będzie dobry moment, żeby nagrywać. Tak zazwyczaj to mi nie wychodzi to jeżdżenie na No Hesi. Ale dzisiaj jest specjalny dzień, bo dzisiaj pierwszy raz gram na No Hesi ogółem. W sensie teraz nie gram pierwszy raz, bo grałem już wcześniej innymi samochodami w ogóle. Ale odkąd wsiadłem do tej bety, to jest giga, super. Jest oczywiście E60 beta, jeżeli się nie mylę. Żebyście mnie nie zjechali w komentarzach. Chociaż wątpię, że ktoś w ogóle pod tym filmikiem napisze komentarz. Wow! Spik! Oj, dupa, crash.
Uuu, bratku! Ale lecę. Pa, 30 tysięcy, 40 punktów. To było głupie. Albo nie, nie wiem. Hu, bratku. To jest hit, że ja tak lecę. Nie gadaj, że jeszcze rekord pobiję. 100 ileś tysięcy, ja tam miałem 106, coś takiego. Rekord. Ło! To było serio close. Nie! Jest! Tutaj się raz wywaliłem i straciłem masę punktów. Oczywiście nie był to mój rekord i dupa. Trudno. Dobra, widzowie, teraz sobie tepnę się do pitów, jak mogę. Oczywiście nie mogę. O, dobra, mogę. Teraz. I teraz polecimy inną kamerą. Czyli taką, o. Żeby wam pokazać, jak jeżdżę. Ło, ale brzmi ta beta. Wrót tu, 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 tu. Au. Oczywiście z tej perspektywy mi się gorzej lata, więc będę gorzej latać, tak. Oj. Uuu, hu, hu. To już było blisko. Jeżeli lubicie BMW, to możecie zostawić komentarz. Zostawię wam serduszko. Ło! Tego to się nie spodziewałem. O, BMA bokiem lata.
Uhu, o nie. Teraz bokiem. Oj, oj, oj. I tą, widzowie, piękną kolizją zakończymy ten film. Mam nadzieję, że film z Assetto z No Hesi wam się spodobał. Zostawcie suba i lajka, żeby mi pomóc. Napiszcie, czy chcecie kolejny filmik z Assetto Corsy. Niekoniecznie z No Hesi, możecie napisać, czego chcecie. Czy jakiegoś Drift Playground, coś takiego. A ja na pewno nagram do tego filmik. No i co? Żegnam was i widzimy się w kolejnym filmie. Nara!